Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Mogilany na ulicy Żary, gdzie prezentujemy nieruchomość gruntową, której powierzchnia wynosi 1446 m2. Szerokość działki przy frontowej granicy wynosi około 106 metrów, a jej głębokość to około 19 metrów. Działka położona jest w pierwszej linii zabudowy i posiada nieregularny kształt zbliżony do trójkąta. Droga, którą tu widzimy, jest drogą gminną wewnętrzną o nawierzchni szutrowej. Jadąc w tym kierunku dotrzemy do asfaltowej drogi gminnej, za pośrednictwem której dojedziemy do najbliższego sklepu, przystanku autobusowego oraz zjazdu na Zakopiankę. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. Woda znajduje się przy północnej granicy nieruchomości. Prąd zlokalizowany jest w drodze w odległości około 3 metrów, również przy północnej granicy działki. Gaz natomiast znajduje się w działce sąsiedniej od strony południowej. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że najbliższy przystanek komunikacji miejskiej znajduje się przy drodze krajowej w odległości około 400 metrów od działki, dzięki czemu nieruchomość ma zapewnioną komfortową komunikację z dużymi aglomeracjami miejskimi. Jak sami Państwo widzą, w najbliższej okolicy występuje zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna oraz liczne tereny zielone. Nieruchomość położona jest w bliskim sąsiedztwie lasu, do którego dojdziemy pieszo zaledwie w 10 minut. Las Bronaczowa, zielone płuca Mogilan, zachęca do relaksujących spacerów oraz zapewnia doskonałe warunki do jazdy na rowerze. Jeśli są Państwo szczęśliwymi posiadaczami psa, to ta lokalizacja na pewno uszczęśliwi nie tylko Państwa, ale nade wszystko Waszego czworonoga. Tak więc, jak sami Państwo widzą, lokalizacja nieruchomości daje możliwości zamieszkania w spokojnym, zielonym rejonie Mogilan, z dala od miejskiego zgiełku. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczona została symbolem MU1. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów jest zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna, zagrodowa oraz usługowa. Pozostałe informacje na temat miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego znajdują się w treści ogłoszenia. I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działki przy ulicy Żary w miejscowości Mogilany. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w M3N Biuro Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.